Dobry. Dziś przygotujemy pierniczki. I pierniczki można już przygotować tak. Te, co będziemy robić akurat parę tygodni wcześniej. Mogą spokojnie sobie poleżeć. I po świętach też, jeżeli zostaną, nie będą zjedzone, też mogą sobie spokojnie poleżeć kilka tygodni. Naprawdę są smaczne i dość szybko się je robi. Ja mam tu przygotowane już w garnku, takim mniejszym, 1/4 szklanki miodu, taką mniej niż połowa. I ja tutaj akurat dałam miód wielokwiatowy, ale można też rzepakowy. Ważne, żeby był krystalizowany. 80 gram tłuszczu, ja użyłam tutaj tortowej, i pół szklanki cukru lub cukru pudru. Teraz mam już tutaj na ogniu i musimy podgrzać, wymieszać i wystudzić. Tylko musimy pamiętać, żeby to też nie było na bardzo dużym ogniu, żeby nam się to nie przypaliło. Gdy już mamy wszystko rozpuszczone, wyłączamy i odstawiamy do przestygnięcia. Oczywiście blachy takie duże od piekarnika, wyłożone papierem do pieczenia. W tym czasie możemy sobie przygotować składniki do miski i dajemy jedną łyżeczkę sody oczyszczonej. Ja daję taką, nie czubatą, normalną. Dajemy przyprawę do pierniczków, 1,5 łyżeczki lub 2 łyżeczki. Ja daję 1,5. Jak ktoś lubi mocniej, daję 2. Daję taką lekko czubatą i taką połowę łyżeczki. Jedno całe jajo, jedną łyżeczkę kakao, taką daję, czubatą. Teraz dajemy 2 i 1/4 szklanki mąki pszennej. Ja używam babuni. Już mamy przestudzoną margarynę z miodem i cukrem. Dodajemy do miski.
Teraz wszystko wymieszamy łyżką i zaraz będziemy zagniatać ręką. Teraz wszystko zagniatamy. Jeżeli widzimy, że tutaj nam się jeszcze klei mocno do ręki, możemy podsypać trochę mąką. To też nie przeszkadza. Że podsypujemy. Wszystko ugniatamy. Już widzimy, że ciasto powoli nam się już tutaj wszystko fajnie odchodzi od ręki. Gdy już ciasto mamy wyrobione, wstawiamy na 10-15 minut w chłodne miejsce, do lodówki. To już się nam schłodziło. Teraz tylko troszkę podsypiemy mąką. Nie musimy całości od razu wałkować. Możemy sobie taki kawałek. Najpierw jeszcze troszeczkę wyrabiamy. I teraz wałkujemy. Już mam rozwałkowane na taką grubość, nie cieniej, ani też już nie grubiej. I teraz bierzemy i sobie na przykład choinkę i wykładamy na blachę.
Troszkę się rozwaliło, ale to nic. Naprawiliśmy. Musimy też pamiętać, że pierniczki nam jeszcze trochę urosną w piekarniku, także też nie może być bardzo grube ciasto. A tak już wyglądają, jak już trochę jest na blaszce. Teraz pierniczki wkładamy do nagrzanego piekarnika do 180 stopni z termoobiegiem góra-dół i pieczemy od 12 do 15 minut. W zależności to jest już od piekarnika, kto ma jaki. No u mnie akurat 12 minut. Już pierniczki wyciągnęłam z piekarnika. Teraz muszą ostygnąć. I wiadomo, można przyozdobić. Ja tylko robię lukrem i posypię cukiereczkami. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Zapraszam do subskrypcji, do oglądania moich innych filmów, do polubienia mojego filmu i do komentowania. I życzę smacznego.